Czytanie z księgi proroka Izajasza. W owym dniu Pan zastępów przygotuje na górze Syjon ucztę dla wszystkich ludów. Zedrze on na tej górze zasłonę, zapuszczoną na twarz wszystkich ludów i całun, który okrywał wszystkie narody. Raz na zawsze zniszczy śmierć. Wtedy Pan Bóg otrze łzy z każdego oblicza. Zdejmie hańbę ze swego ludu na całej ziemi, bo Pan przyrzekł. I powiedzą w owym dniu: oto nasz Bóg, ten, któremu zaufaliśmy, że nas wybawi. Oto Pan, w którym złożyliśmy naszą ufność. Cieszmy się i radujmy z Jego zbawienia. Oto Słowo Boże.
Boga żywego pragnie moja dusza. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże. Rozpływa się we mnie moja dusza, gdy wspominam, jak z tłumem kroczyłem do Bożego domu. W świątecznym orszaku, wśród głosów radości i chwały. Ześlij światłość i wierność swoją, niech one mnie wiodą, niech mnie zaprowadzą na Twą górę świętą i do Twoich przybytków.
I przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który jest moim weselem i radością. I będę Cię chwalił przy dźwiękach lutni. Boże mój Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławieni, którzy w Panu umierają, niech odpoczną od swoich mozołów, bo idą wraz z nimi ich czyny. Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. A wy, podobni do ludzi oczekujących swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepaszę się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc, będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanie.
A to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie złodziej ma przyjść, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie.
Czcigodni bracia w biskupim i kapłańskim posługiwaniu, czcigodne siostry zakonne, osoby życia konsekrowanego, droga siostro świętej pamięci księdza Krzysztofa, Jolanto, wraz z całą rodziną, droga wspólnoto parafii świętego Jacka w Sośnicy, żegnająca dzisiaj swojego pierwszego proboszcza, przyjaciele, delegacje, ukochani w Chrystusie siostry i bracia, uczestnicy tej mszy świętej pogrzebowej, dziekana honorowego i radcy duchownego diecezji gliwickiej, proboszcza i budowniczego tej świątyni świętej pamięci księdza Krzysztofa Śmigiery. osiemnastego sierpnia, prawie czterdzieści cztery lata temu, ksiądz Krzysztof jako maturzysta starający się o przyjęcie do Wyższego Seminarium Duchownego Śląska Opolskiego w Nysie, pisał, jaki powinien być ideał kapłana.
Mój ideał kapłaństwa widzę w człowieku, który ma silną wiarę, aby ludzie na jego przykładzie wzrastali w wierze. Ta wiara ma z niego emanować na wszystkich, z którymi się spotyka. Kapłan to wspaniały organizator. Potrafi zorganizować ludzi do budowy salki katechetycznej, obóz, wycieczkę, nabożeństwo. Idealny kapłan to człowiek przepełniony życzliwością do drugiego człowieka. Zatrzymany na ulicy nigdy nie powie: nie mam czasu. Zawsze się interesuje sprawami ludzi, nawet nieznajomych. Powinien posiadać odporność psychiczną. Rzadko albo wcale nie daje się wyprowadzić z równowagi, nie wpada w złość, a ton jego głosu jest zawsze spokojny i opanowany. Idealny kapłan to człowiek pracy i wcale na tę pracę nie narzeka. Wszystko wykonuje z uśmiechem na twarzy. To człowiek pogodny i wesoły, mimo własnych osobistych rozterek. Uśmiechem zjednuje sobie wszystkich, urzekający wszystkich pogodą ducha. W konfesjonale potrafi wskazać lepszą drogę. Kapłaństwo to trudna i odpowiedzialna funkcja przed Bogiem i ludźmi. Trzeba nam wszystkim jak najwięcej modlitwy o świętych kapłanów. To piękne słowa świadczą o dojrzałości wewnętrznej księdza Krzysztofa już w młodym wieku. Myślę, że wielu z nas może zaświadczyć, że ten ideał kapłańskiego życia nie tylko nosił w swoim sercu, ale również wprowadzał w życie, aż do końca swej ziemskiej drogi, swego kapłańskiego posługiwania. Krótko przed święceniami kapłańskimi napisał: Chcę być kapłanem, żeby bardziej kochać Chrystusa i Kościół, aby z wiarą składać na ołtarzu ofiarę Nowego Przymierza. Chcę nieść Chrystusa, dobrą nowinę ludziom, do których zostanę posłany.
Myślę, że nasza tak liczna obecność tutaj wypływa z faktu, że czuliśmy się kochani przez kapłana Krzysztofa. Kochani w Chrystusie siostry i bracia, jaka była droga życiowa księdza Krzysztofa, pytamy w ten czas pożegnania. Urodził się w Bytomiu dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku jako syn Alfonsa i Łucji z domu Garbaciok. Został włączony do wspólnoty Kościoła poprzez sakrament chrztu dziesiątego lipca tego roku w kościele pod wezwaniem Bożego Ciała w Bytomiu Miechowicach. Jego parafią była parafia świętego Jacka w Bytomiu i tam przyjął sakrament bierzmowania w czternastym roku życia. Był bardzo zaangażowany w życie parafii, również jako ministrant. Uczył się w liceum muzycznym w Bytomiu, gdzie zdał maturę, a następnie wstąpił do seminarium. Przyjął święcenia kapłańskie przez posługę biskupa opolskiego Alfonsa Nossola w katedrze opolskiej szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Przez sześć lat posługiwał diecezji opolskiej, a kiedy powstała nasza diecezja gliwicka, ksiądz Krzysztof pomagał biskupowi Janowi Wieczorkowi w organizacji struktur diecezjalnych. Powierzono mu bardzo wiele odpowiedzialnych zadań. Był dyrektorem do spraw ekonomicznych naszej diecezji i dyrektorem administracyjnym kurii biskupiej, diecezjalnym referentem do spraw środków społecznego przekazu. Był dyrektorem Centrum Informatyki Diecezji Gliwickiej i referentem diecezjalnym do spraw mediów, a także asystentem kościelnym Katolickiego Radia Plus. Pierwszego stycznia dwa tysiące trzeciego roku biskup gliwicki zamianował go administratorem do spraw organizacji i utworzenia nowej parafii świętego Jacka w Gliwicach Sośnicy. Świętej pamięci ksiądz Krzysztof był też wieloletnim dziekanem dekanatu Gliwice Sośnica, członkiem Rady Kapłańskiej naszej diecezji, a także członkiem pierwszego synodu diecezji gliwickiej.
Te liczne posługi, które spełniał, świadczą, że ksiądz Krzysztof był mocno zaangażowany w życie naszej diecezji, w budowanie Kościoła nie tylko w wymiarze materialnym i administracyjnym, ale budowanie Kościoła jako wspólnoty ludzkich serc. Czynił to w sposób niezwykle oddany, zmagając się równocześnie z różnymi chorobami. We wtorek, dziewiątego lipca, w godzinach późnowieczornych przyszedł Jezus po swojego sługę. Jak to jest napisane w Piśmie Świętym u Mateusza. Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości Twego Pana. Mam świadomość, że to, co powiedziałem, jest tylko fragmentem historii życia naszego kapłana świętej pamięci księdza Krzysztofa. Mam świadomość, że każdy z nas mógłby opowiedzieć swoją historię o spotkaniu z Nim, o gestach, słowach, które budowały nasze relacje, o gościnności, o trosce, jak się cieszył i tym domem parafialnym, jak dbał o ludzi tutaj mieszkających, jak przeżywał prymicję swojego parafianina, jak otwarty był na młodzież w czasie forum i innych spotkań, jak organizował kantatę Deo w tym miejscu. Każdy z nas mógłby opowiedzieć fragment własnej historii. Mam świadomość, że pełną historię życia człowieka zna tylko Bóg. I to Bóg zaprasza nas do pełni życia. Kochani w Chrystusie, siostry i bracia, ksiądz Krzysztof sprawował dla nas sakramenty święte i głosił nam Słowo Boże. W ten sposób wypełniał swoje życiowe powołanie, w ten sposób czuwał i przygotowywał się na spotkanie z Jezusem, prowadząc życie, o którym dzisiaj mówi Ewangelia Święta, gdy Pan mówi: szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepaszę się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. Bo tak naprawdę te najgłębsze tęsknoty serca człowieka, serca kapłana może zaspokoić tylko Jezus. Wiemy, że kapłan oddaje całe swoje życie Jezusowi. A Jezus poprzez ręce kapłana, jego usta i oczy, poprzez jego serce otacza miłością swój lud. Kiedyś Piotr powiedział do Jezusa: oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. A Jezus odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu, braci, sióstr, matki, ojca, dzieci i pól z powodu mnie i z powodu Ewangelii, żeby nie otrzymał stokroć więcej teraz, w tym czasie, domów, braci, sióstr, matek, dzieci i pól wśród prześladowań, a życia wiecznego w czasie przyszłym. Jak bardzo spełniało się to w życiu naszego kapłana. A prorok Izajasz, kreśląc wizję uczty, na którą zaprasza nas Bóg, na którą też wskazuje codzienne sprawowanie Eucharystii przez kapłana, zachęca nas, byśmy po ziemskiej wędrówce razem z Nim mówili: oto nasz Bóg, ten, któremuśmy zaufali, że nas wybawi. Oto Pan, w którym złożyliśmy naszą ufność. Cieszmy się i radujmy z Jego zbawienia. I zakończę słowami z testamentu świętej pamięci księdza Krzysztofa Śmigiery, który napisał tak: Wszystkich braci w kapłaństwie i wiernych świeckich proszę o pamięć w modlitwie. Jeśli kogoś skrzywdziłem lub obraziłem, przepraszam i proszę o darowanie win. Księże Krzysiu, niech Jezus będzie Twoją nagrodą za wierną służbę kapłańską. Amen.